Cześć, witam Was serdecznie na kanale CracoviaTV w kolejnym odcinku z serii Strefa Pasy. Dziś Strefa Pasy hokejowa, ponieważ jesteśmy w zasadzie w przededniu inauguracji rozgrywek Tauron Hokej Ligi w sezonie 2024-2025, w którym bierze udział zespół Comarch Cracovii Kraków. Nasza drużyna sezon rozpocznie na wyjeździe. 13 września w piątek zagramy w Toruniu z KH Energą, a w związku z początkiem nowego sezonu postanowiliśmy zaprosić właśnie postać związaną z hokejem na lodzie. Jak wiadomo, sekcja hokejowa zmieniła dosyć mocno swoje oblicze latem, między innymi pod względem kadrowym doszło wielu nowych zawodników, w tym i mój dzisiejszy gość, który, mogę to chyba tak określić, jest jedną z gwiazd obecnego zespołu Cracovii i z pewnością jego transfer z GKS-u Katowice do Krakowa można określić jako hitowy w tym właśnie świecie polskiego hokeja. Ze mną jest nasz obrońca, trzykrotny mistrz Polski, zdobywca Pucharu Polski, reprezentant Polski i uczestnik Mistrzostw Świata Elity w Czechach, które odbyły się w tym roku. Ze mną jest po prostu Kuba Wanacki. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich kibiców.
Kuba, mi się wydaje, że ty jesteś trochę takim przykładem postaci, której wygląd zewnętrzny niekoniecznie jest zbieżny z twoim charakterem, że jednak z zewnątrz wyglądasz zupełnie inaczej, sprawiasz wrażenie kompletnie innego człowieka niż takiego, w którym jesteś w takim kontakcie prywatnym.
Mam nadzieję, że w tym pozytywnym oczywiście aspekcie, jasne. Wiadomo, że praca na lodzie i zachowania na lodzie to zwłaszcza podczas meczów, gdzie dochodzi rywalizacja, jakby każdemu z nas zależy, żeby dana drużyna wygrała, więc to, co robimy na lodzie, a to czasami a w większości jak wyglądamy w życiu prywatnym, to może nie dwie inne rzeczy, bo i znajdą się zawodnicy, którzy, tak jak mówisz, nie będzie widać tej różnicy, ale myślę, że tutaj ta praca na lodzie i zachowania na lodzie są trochę uwarunkowane tym po prostu, że no chcesz jak najlepiej dla drużyny i czasami to po prostu wygląda trochę inaczej, a w życiu prywatnym jestem, myślę, jeszcze bardziej trochę spokojny.
Myślę, że da się ze mną dogadać. Myślę, że łapię w szatni zdecydowanie też łapię z kolegami nić porozumienia, ale na co dzień w życiu prywatnym też po prostu cenię sobie spokój i ciszę.
Patrząc na twoje zainteresowania, które poznałem przez te 2 miesiące, muszę się trochę z tobą nie zgodzić, bo skądinąd wiem, że jesteś też fanem żużla, czyli hokej i żużel to raczej takie sporty, które do najspokojniejszych nie należą.
Tak, ale może właśnie dlatego, że hokej jako praca i te emocje zostają na lodzie, w szatni i potem w domu może już jest troszeczkę inaczej, gdzieś już jestem po emocjach związanych czy z treningiem, czy z meczem. A żużel, właściwie to nie wiem, jak to się stało, no po prostu jestem z Opola, gdzieś trafiłem raz, drugi na stadion i gdzieś ten bakcyl został. Tak, zdecydowanie lubię poświęcić czas i pooglądać, czy przejechać się na jakieś spotkanie.
Pochodzisz z Opola, w swoim życiu przeszedłeś ścieżkę od Opola przez Sosnowiec, Bytom, francuskie Angle, Katowice, Oświęcim, aż w końcu trafiasz tutaj do Krakowa, po drodze jeszcze były Tychy, trafiasz tutaj do Krakowa i co powiesz o życiu w samym mieście w porównaniu do tego, co miałeś wcześniej?
Bardzo cenię sobie tereny spacerowe, czy to przy Wiśle, czy park. Jest sporo tych miejsc, gdzie można spokojnie sobie wyjść, pochodzić na zewnątrz. No ale tak jak mówisz, to też początek, jestem tu dopiero drugi miesiąc, tak naprawdę drugi miesiąc się zaczyna, więc myślę, że jeszcze najlepsze do odkrycia i przede mną.
Żużel, spacery z psem, masz jeszcze coś takiego, co lubisz robić jako odskocznię od tej hokejowej codzienności?
Nie, myślę, że tak żużel głównie przez weekendy i tak naprawdę ten sezon tam jest króciutki, tak, bo tam parę miesięcy jeżdżą, więc to jest akurat fajnie się nakłada, że nasz sezon się kończy i tamten się zaczyna, więc jakby jest nakładka i cały czas gdzieś wokół tego sportu się kręci. Nie, tak, poza tym, no to tak jak też wspomniałeś, cenię sobie gdzieś tam ten wolny czas ze słuchawkami i na spacerze gdzieś sobie czas nawet sam ze sobą często spędzić, więc tak, głównie te rzeczy.
A jeszcze a propos życia w Krakowie, powiedz mi, ile już kilometrów nakręciłeś na rowerze, dojeżdżając z jednego miejsca na drugie?
Też lubię tą formę spędzania aktywnego czasu, jakby poznawania miasta z poziomu dwóch kółek.
Ale jest tak, na lodowisko na szczęście nie mam daleko, więc zawsze te parę kilometrów się zrobi. Mam nadzieję, że pogoda będzie jak najdłużej dopisywała na jazdę rowerem, ale tak, jeszcze gdzieś tam zwiedzam, no ale jest to ogromne miasto, więc jeszcze dużo przed nami.
Przechodząc do aspektów czysto sportowych, twoja kariera ma wiele wspaniałych momentów. Podczas swojej kariery osiągnąłeś wiele znakomitych sukcesów. O jeden chciałbym cię zapytać i z tobą porozmawiać o ten właśnie jeden moment z tego roku, z maja, czyli o Mistrzostwa Świata Elity w Czechach. Powiedz mi, kiedy uświadomiłeś sobie w ogóle, że wziąłeś udział w imprezie, która przez wiele lat dla nie tylko kibica hokeja w Polsce, ale także dla zawodników była czymś kompletnie nieosiągalnym, coś, co mogło się jedynie przyśnić?
Zaczynałem ten turniej jako rezerwowy, więc ten pierwszy dzień tak naprawdę meczowy i drugi, w którym my już zaczynaliśmy mistrzostwa, można powiedzieć, że miałem trochę większy luz niż chłopaki, bo wiedziałem, że nie zagram w tym pierwszym meczu, więc też miałem okazję i wybrałem, raz, że oglądałem ich mecz z trybun, więc też jakby większość chłopaków, którzy zagrali wszystkie mecze, nie mieli szans zobaczyć też, jak to wygląda od tej strony właśnie trybun. Robiło to mega wrażenie jakby skala tego przedsięwzięcia. Dla mnie przede wszystkim może ta możliwość zobaczenia i podpatrywania tych zawodników najlepszych, jakby co też jak się zachowują poza lodem, na lodzie, bo też mieliśmy w hotelu parę drużyn, czy na lodowisku przy okazji rozgrzewek, więc to na pewno było jakby, pokazywało też skalę tego całego przedsięwzięcia. No, graliśmy jakby w kolebce też naszego hokeja europejskiego, bo wiadomo, że Czesi tym żyją i to dało się odczuć. No a potem już na lodzie jakby nie było aż tyle <laughs> czasu na to, żeby to gdzieś o tym myśleć, ale mega wrażenie robiło to na pewno, z jakimi zawodnikami można było się tam spotkać.
Chciałbym, żebyś opowiedział troszeczkę o kulisach, bo myślę, że kibice hokejowi, a zwłaszcza kibice sportowi, nie do końca zdają sobie sprawę z tego, jak organizacyjnie wygląda taka impreza i jakie to jest potężne przedsięwzięcie, o którym mówiłeś.
Myślę, że samo to wejście do szatni, jak przyjechaliśmy i jakby już kierownicy wcześniej zadbali o to, cały sztab, żeby ta szatnia była gotowa na nasz przyjazd. Każde ten koszulki czy rozłożenie sprzętu w barwach narodowych, jak to tam było, flaga puszczona pod sufitem. Na pewno na mnie to zrobiło mega wrażenie, bo dało się odczuć taki już poziom Z najwyższej półki, tak jak właśnie mówimy o tym, o mistrzostwach elity, więc na pewno to, no nie na co dzień też mamy możliwość występować na hali, gdzie jest niecałe 8 czy 9 tysięcy ludzi wchodzi, więc jak naprawdę na warunki hokejowe, no to będąc na lodzie można było naprawdę, robiło to wrażenie, jak się patrzyło w górę tam na trybuny, więc kulis tak samo jak przed całym meczem jakieś, to jak stoisz w tunelu, z jednej strony jest drużyna przeciwna, ty z drugiej, to odliczanie, muzyka, która towarzyszyła temu całemu przedsięwzięciu, robiło to wrażenie.
Takie najprzyjemniejsze wspomnienie, które masz z tych kilku tygodni spędzonych w Ostrawie?
Najprzyjemniejsze. Jest taki moment, który zapadł mi mocno w pamięć. Gol Patryka Wronki z Ameryką, ale dość szybko nas okroili <laughs> ze złudzeń. Ale tak, to był taki moment, że Patryk strzelił gola, tam pojechaliśmy się cieszyć, poprzybijać piątki, ale zaraz był challenge, ale mimo wszystko to gdzieś był taki moment euforii, jak tam Patryk obrońcę położył z NHL, pojechał na brzuchu do bandy, on pięknie strzelił. Na szczęście został mu ten filmik na Instagrama, więc super, ale to był też taki moment gdzieś, gdzie tej takiej mini euforii, bo tak wiadomo, jakby euforia towarzyszyła, myślę, nam cały czas, jakby czerpania z tego i bycia na tych mistrzostwach, bo no tak jak mówisz, no i wiemy, że nie co roku się tam jeździ i zwłaszcza dla naszej reprezentacji, więc starałem się z tego wziąć dla siebie jak najwięcej na dalszą przygodę z hokejem, więc tak, ten moment myślę, że gdzieś mi tak zapadł, jak właśnie ktoś mnie pyta, to ten jeden z tych momentów właśnie jest to, jak Patryk strzelił tego gola i był ten moment euforii.
Mówisz o tej euforii. Ja myślę, że też troszeczkę widać było to po was na meczach, z jakim nastawieniem wyjeżdżaliście na te spotkania, bo przed mistrzostwami jako kibic, patrząc na skład grupy, jaką mieliśmy, gdzie była m.in. Szwecja, USA, Niemcy, Łotwa, w zasadzie każdy z zespołów, patrząc po kadrach tych drużyn, był o półkę, dwie, trzy wyżej od naszej kadry, a wy w koniec końców, mimo iż się nie utrzymaliście, no to jednak nie przynieśliście, mam wrażenie, wstydu w tej grupie.
Mogę się zgodzić, jasne, bo też uważam, że jakby wynikami nie odbiegały i nie było widać po wynikach, jak zaraz nawet wejdziemy na Flashscore i byśmy zobaczyli w historii tych wyników, że to przyjechała drużyna po tam Parunastu latach na mistrzostwa i spadła tak naprawdę z jednym punktem, ale gdzieś te mecze były w większości na jedną, dwie, trzy, no wiadomo, tam trzy bramki, czasami gdzieś ta końcówka nam odjeżdżała, tak jak było chyba w meczu ze Szwecją. Zabrakło tego głównego celu, jakim było utrzymanie, gdzie wiedzieliśmy, że no jakby ładną postawą, za ładną postawę czy za walkę jakby nie dostaniemy żadnych ekstra punktów i z jednej strony jest opinia, że nie daliśmy ciała, bo te wyniki były najgorsze, no ale dalej jakby nie daliśmy sobie szansy, możliwości wystąpienia jeszcze raz i sprawdzenia się po raz kolejny w przyszłym roku znowu z tymi drużynami, więc mam nadzieję, że jak najszybciej tam wrócimy dla dobra całego polskiego hokeja, bo myślę, że wielu z nas sobie nie zdawało tak naprawdę sprawy, jak to do końca wygląda być, bo nikt z nas nie uczestniczył i jak to wszystko może wyglądać, więc to jest naprawdę wielkie hokejowe święto i uważam, że dobrze by było, gdybyśmy się tam coraz częściej znajdowali.
A to utrzymanie było na wyciągnięcie ręki?
Dwa mecze o utrzymanie i z Francją, i z Kazachstanem. No jakby uważam, że to były nasze najgorsze mecze tak naprawdę na tych mistrzostwach. Jednak te bardziej doświadczone drużyny, które tam występują na co dzień i na co dzień rywalizują między tymi najlepszymi i też ci poszczególni zawodnicy grają w tych najlepszych ligach. W tych decydujących meczach, właśnie tak jak było, mówię o Francji czy Kazachstanie, byli w stanie nas ograć i nawet nie to, że byliśmy dużo gorszymi drużynami, tylko po prostu to była kwestia zawodnika, który tam z połowy szansy strzeli gola i na koniec meczu, no to czy na koniec turnieju, to oni się cieszyli z utrzymania.
W opinii publicznej przewijały się różne komentarze, że okej, zagraliśmy fajny turniej, potrafiliśmy napsuć krwi tym faworytom, ale jednak się nie utrzymaliśmy. W przeciwieństwie chociażby do Kazachstanu, któremu zdarzały się wysokie porażki, między innymi z USA, chyba oni dostali 10-0 czy 11-0, ale mimo wszystko się utrzymali. I czy ty byś wolał na przykład grać tak na tych mistrzostwach, że okej, wiemy, że z USA czy ze Szwecją przegramy, więc te mecze zagrajmy tak gdzieś na pół gwizdka, no bo nieważne czy przegramy 3-0, czy 4-0, czy 10-0, ale zostawmy sobie siły na te mecze z Francją czy Kazachstanem, czy jednak ta postawa, w której w każdym meczu staraliście dać siebie maksa i po prostu cieszyć się każdą minutą na lodzie w tych mistrzostwach, była lepsza?
Myślę, że zdecydowanie, w sensie nie wyobrażam sobie wyjść na taką drużynę jak Ameryka czy Stany, nie? I mieć w głowie, że no to teraz odpuszczamy, bo następny mecz mamy ważniejszy. Jakby dało się odczuć, że dla każdego z nas jakby każda następna zmiana, każda następna tercja tak naprawdę, tak jak żeśmy schodzili do szatni i rozmawiali, czy jakiś był przekaz od trenera, że jakby No jedziemy, jakby staramy się dać z siebie maksa, no bo jesteśmy tu po tylu latach wróciliśmy, no i myślę, że każdy z nas chciał się pokazać z najlepszej strony. Być może wyszło trochę więcej wyrachowania ze strony właśnie czy Francuzów, czy Kazachów, że wiedzieli jak, przez to, że grają regularniej tam niż my, to wiedzieli, jak może do tego podejść. Również dało się zagrać, tak jak mówisz, na każdy mecz, cieszyć się tym, zagrać na maksa, a jednocześnie się utrzymać. No po prostu gdzieś w tych detalach przegraliśmy te dwa mecze i no tak jak mówię, no nie było opcji, żeby wyjść na jakiegokolwiek przeciwnika na tych mistrzostwach z myślą, że jutro mamy jakiegoś innego przeciwnika, więc trzeba odpuścić. Jakby nie było w ogóle myślenia o jutrze. Każdy z nas chciał jak najlepiej wypaść w tym danym dniu.
A ta intensywność, którą prezentowali zawodnicy z NHL czy z najmocniejszych lig europejskich, zrobiła na tobie wrażenie? Czy wyobrażałeś sobie, że tak można grać?
Na tym najwyższym poziomie już wiadomo, decydują te indywidualne gdzieś umiejętności i tak jak miałem możliwość gdzieś zagrania w Lidze Mistrzów hokejowej klubowo, czy potem właśnie na Mistrzostwach Świata, może nie powiem, że byłem zaskoczony, ale byłem pod wrażeniem tego, jak to wygląda, czy można było podglądać sobie obrońców na przykład szwedzkich, jak rozgrywają, jak grają, więc w telewizji to wygląda trochę inaczej, a na żywo jeszcze bardziej to imponuje.
Opowiadałeś mi o tym, jak wyobrażałeś sobie, że mówiąc kolokwialnie skasujesz bodajże Carlsona ze Szwecji i tutaj się lekko przejechałeś, kolokwialnie mówiąc, w tej sytuacji.
Nie, to chyba nie było ze mną. Nie, nie miałem. Bardziej z Carlsonem miałem takie, bo to był pierwszy mecz, na który wyskoczyłem ze Szwecją. Zagrałem. Jak wyjechaliśmy na rozgrzewkę, no i można było sobie zobaczyć na drugą stronę tafli, a tam naprawdę no, obrońcy jak Carlson czy Hedman, Dahlin, no, gdzie od iluś tam lat śledzisz i oglądasz te skróty i czy mecze playoffowe i jest szansa zagrać przeciwko takim zawodnikom. Nie, jakby nie miałem, nie było mowy o jakimś tam kasowaniu, jakby fajnie chciałem się pokazać z najlepszej strony, bardziej by mi, myślę, nawet cieszyło, żebym gdzieś w dobrym momencie kija wsadził, wybił krążek, ale to też złapać tych zawodników w ogóle było bardzo ciężkie na takie, żeby gdzieś trafić mocno.
Kończymy temat Mistrzostw Świata Elity, przechodzimy do tego, co jest tu i teraz, czyli do Krakowa. Ty już swój transfer do Cracovii potwierdziłeś bodajże podczas Mistrzostw Świata.
Takie być może troszeczkę typowe pytanie, ale dlaczego Cracovia? Dlaczego zdecydowałeś się tutaj na ten ruch i otwarcie nowego rozdziału w swoim życiu?
Przede wszystkim tutaj też była zasługa zarówno dyrektora Sebastiana Witowskiego, jak i trenera Marka Ziętary, że w ogóle wyrazili zainteresowanie moją osobą i jakby czułem chęć porozumienia i chęć współpracy. To było dość dla mnie istotne. Wiem doskonale, po tylu latach zdawałem sobie sprawę też, jak wygląda drużyna zawsze w Krakowie i granie. Zawsze mi się tu w sumie dobrze grało na tej hali, więc skusiła mnie ta wizja przebudowy też drużyny, jakby to, jak to miało wyglądać. No dużo rzeczy się zmieniło generalnie przez ten okres letni. Ja też potrzebowałem nowego bodźca, chciałem coś zmienić, więc po prostu to był dobry, dobry timing z jednej i z drugiej strony, myślę, na dogadanie się i na to, żebyśmy teraz przez te najbliższe, mam nadzieję, kilka sezonów współpracowali.
Wspominasz o tym, że zmieniło się dużo w Krakowie, no przede wszystkim pod względem składu i mówiłeś już, że dobrze się odnajdujesz w mieście, jeżeli chodzi o właśnie miasto i życie. A jak odnajdujesz się w szatni, która można powiedzieć jest trochę mononarodowa, czyli że mamy 20 Polaków, 6 Szwedów, no i ten biedny Alex D'Orio, jeden Kanadyjczyk.
Jakby nie mam, no wiadomo, jesteśmy miesiąc ze sobą, jest po miesiącu, zwłaszcza mega ciężkiej pracy, gdzieś spotykaliśmy się 2 razy dziennie na tym lodowisku, plus siłownia, więc dość dużo czasu spędzaliśmy ze sobą, mieliśmy też czas na dotarcie się. Jeszcze sporo przed nami, jakby najważniejsza teraz jest część sezonu tak naprawdę, zaczynamy ten sezon i wiadomo, że gra nasza, wyniki będą wszystko też, będą dużo determinowały tego, jak będziemy się zachowywać. Mam nadzieję, że co by się nie działo na lodzie, jakby cały czas będziemy tworzyć ten monolit, jak to teraz wygląda, bo uważam, że mamy zgraną szatnię, pomimo tego, że tak naprawdę, tak jak mówisz, no dużo się zmieniło, dużo jest nowych twarzy. Ten miks taki wymieszania Polaków ze Szwedami, myślę, że to jest dobry kierunek. Alex, wiadomo, jak większość chłopaków dość płynnie porozumiewamy się w języku angielskim, więc myślę, że to nie jest żaden problem dla niego też, żeby się gdzieś dogadywać, więc Uważam, że mamy dobry obrany kierunek, ale mówię, jeszcze bardzo dużo pracy przed nami.
A jak czujesz się z rolą asystenta kapitana?
Okej. Jakby uważam, że czy jesteś asystentem, czy nie jesteś tym asystentem, jestem jednym z doświadczonych graczy, więc czy bym miał to, a czy nie, wiem, że i moją rolą też tutaj na pewno jest to, żeby starać się pomóc chłopakom jakoś młodszym czy zagranicznym w jakimkolwiek stopniu ktoś by nie potrzebował, więc na pewno jest to miłe wyróżnienie. Robotę trzeba robić tak czy siak, czy ma się tego asystenta, czy nie. Na pewno to jest jeszcze większa odpowiedzialność gdzieś dawania przykładu też młodszym zawodnikom, bo też jest ich sporo, więc będę starał się wypełniać tą rolę jak najlepiej.
Jesteśmy po letnim okresie przygotowawczym, w zasadzie przededniu inauguracji ligi. Jak oceniasz ten okres przygotowawczy i to, co pokazywaliście w sparingach przedsezonowych?
Nie brałbym pod uwagę tak bardzo tych wyników, które osiągaliśmy. Wiadomo, że zawsze jest i ciekawiej, i lepiej jest dla drużyny, jak się wygrywa, ale też po przegranych myślę, że zdecydowanie więcej można wyciągnąć lekcji na przyszłość. Myślę, że włożyliśmy sporo pracy w tym okresie przygotowawczym, żeby to wyglądało jak najlepiej. To, że się zaczyna sezon, to nie znaczy, że to już jest wszystko u nas dograne i ta, myślę, drużyna cały czas będzie się budowała i cały czas będzie musiała się zgrywać, żebyśmy się po prostu prezentowali jak najlepiej, bo uważam, że pomimo tej wykonanej pracy jeszcze dużo pracy przed nami, żeby to wszystko wyglądało i żebyśmy osiągali wyniki takie, które będą nas wszystkich satysfakcjonowały.
Jako doświadczony zawodnik w polskiej hokej lidze, to, co zaprezentowaliście w sparingach, powinno spokojnie wystarczyć, żeby bić się z tymi najmocniejszymi w lidze?
Uważam, że mamy tak poukładaną drużynę, że grając swój najlepszy hokej, jaki będziemy potrafić i wykonywać założenia trenera, robić tam detale, małe rzeczy na lodzie tak, jak powinniśmy robić, jestem przekonany, że z każdym możemy powalczyć i z każdą drużyną mieć dobry rezultat. Wymaga to po prostu od nas w każdym meczu podejścia takiego jakby grania playoffowego i grania mega odpowiedzialnie. Uważam, że tą drużynę stać na dużo.
No zjadłeś już zęby na tej polskiej hokej lidze, co by nie mówić, grając tutaj przez już chyba 12, 12, 13 lat, gdzieś tak jakoś wyjdzie.
Może być.
To będzie sezon inny, to będzie sezon, jaki patrząc po rywalach, będzie to sezon inny, będzie się on w jakimś stopniu różnił od tego zeszłego? Jakie masz podejście do tej nadchodzącej kampanii?
Generalnie ostatnie lata już pokazują, że ta liga się coraz bardziej wyrównuje. Jeszcze pamiętam, jak parę lat temu graliśmy i można było przed sezonem, myślę, w ciemno wskazywać, jaki będzie półfinał, jakie będą pary półfinałowe, czy może nie pary, ale jakie drużyny wejdą do tego półfinału. Teraz gdzieś ta rywalizacja nawet drużyn z miejsc 1, 8, 2, 7 w playoffie obfituje wiele emocji i niekiedy potrzeba nawet siódmych meczów w tych ćwierćfinałach, więc myślę, że to będzie kolejny sezon zacięty, jakby będą decydowały na koniec sezonu zasadniczego, będą te małe punkty gdzieś decydowały o rozstawieniu i ułożeniu tych par playoffowych. Wiadomo, playoff to już jakby jest troszeczkę inna rozgrywka i inne granie, jakby nie inne grania, ale inna forma tej gry, bo wiadomo, spotykamy się co najmniej 4 albo i 7 razy z jedną drużyną w przeciągu 1,5 czy 2 tygodni, więc melodia przyszłości, ale uważam, że liga na pewno będzie ciekawa w tym roku. Zresztą tak jak było też te ostatnie lata, myślę, że na papierze gdzieś mamy tych tam faworytów 2-3 drużyny, ale jest tak, że każda drużyna będzie w stanie pokonać każdą. Zresztą tak już to było i tak to wyglądało nawet w zeszłych latach.
A powiedz mi, bo zerknąłem sobie jeszcze twoje statystyki i twoje osiągnięcia i wyobraź sobie, nie wiem czy wiedziałeś, że od 2011 roku medalu nie zdobyłeś tylko w 3 latach, czyli od 2011 roku Jakub Wanacki do gabloty nie dodał medalu tylko w 2012, 2016 i 2021 roku. I powiedz mi, od tych sukcesów w polskiej hokej lidze, czy od brązowych, srebrnych, złotych medali, ty się już trochę przyzwyczaiłeś?
Nie, myślę, że tego się nie da przyzwyczaić. Za każdym razem to jest inne odczucie, inna forma jakby zdobywania tego, gdzieś ten, no nie było powtarzającego się jakby gdzieś sezonu, że to tak wyglądało tak samo, że gdzieś te emocje gdzieś były w dole, bo nawet jak miałem możliwość z Katowicami zdobyć po raz jakby sezon po sezonie zrobiliśmy złoto, to też historia tego sezonu czy historia playoffów zupełnie inaczej wyglądała, więc każdy medal ma swój wyjątkowy jakiś gdzieś smak i historię, która się tam gdzieś kryje.
A powiedz mi, a prime twojej formy, ty już masz go za sobą, czy jednak cały czas czujesz, że ten pik jest jeszcze przed tobą?
Nie no, wszystko przede mną, nie? No jak za mną? Nie, no jakby cały czas gdzieś uważam też, im jestem starszym, tym bardziej gdzieś świadome, no tak jak w sporcie, no jakby ciało jest moim narzędziem pracy też i coraz cieszę się, no też które urazy gdzieś się przytrafiały w trakcie kariery, czy jakieś różne inne sytuacje, gdzieś ze wszystkiego staram się gdzieś wyciągnąć jakieś wnioski, jak poznawać siebie jeszcze bardziej i I mam nadzieję, że ten prime wcale nie jest za mną.
To wieńcząc nasze dzisiejsze rozważania, powiedz mi, jakie są twoje cele na nadchodzący sezon? Rozumiem, że tych statystyk medalowych nie zamierzasz tutaj w Krakowie pogarszać.
Zdecydowanie, nie? I nie chcę rzucać jakichś obietnic i tak dalej. Po prostu chciałbym, żebyśmy z każdym meczem, każdą rundą dobrze, dobrze wyglądali, dobrze grali, żeby nas ta gra cieszyła i cieszyła ludzi, którzy będą nas oglądać, bo tak o to chodzi w tym sporcie, w ogóle w sporcie, więc mam nadzieję, że dobrze wejdziemy w sezon, zagramy dobrze pierwszą rundę, zagrajmy super drugą rundę, chciałbym, żebyśmy zagrali w Pucharze Polski, bo to też jest wyróżnienie dla drużyn. Mecz po meczu na spokojnie, z chłodną głową, analizą. Życzyłbym sobie tego i wszystkim fanom Cracovii, żebyśmy na koniec sezonu mogli usiąść i powiedzieć, że to był dobry sezon.
Dziękuję Ci bardzo i przypominamy, że 20 września inauguracja sezonu na lodowisku przy Siedleckiego. O godzinie 18 mierzymy się z Podhalem Nowy Targ.
Dziękuję bardzo.